2228 zł. Tyle otrzymałem dywidend w grudniu od moich spółek. Była to rekordowa dywidenda w moim portfelu i już się nie mogę doczekać kolejnego rekordu, bo będę się powoli zbliżał do otrzymania 3000 zł z dywidend w jednym miesiącu. Dodatkowo w 2024 roku udało mi się zebrać minimum 1000 zł z dywidend w 4 miesiącach z 12. Rok wcześniej to był tylko jeden miesiąc z 12, więc liczę, że ten trend zostanie utrzymany. Może w tym roku w 6 miesiącach zbiorę minimum 1000 zł z dywidend. Sprawdzimy to w kolejnych miesiącach. Jednak dzisiaj wrócimy do przeszłości i sobie dokładnie przeanalizujemy, ile i od kogo dostałem dywidendy, a także zerkniemy sobie na bezpieczeństwo dywidend w tych spółkach, które mi je wypłaciły w grudniu. Ale zanim do tego dojdziemy, to chciałem się szybko przyjrzeć spółce Elektroteam. Wiem, że wielu z Was pokłada duże nadzieje w tej spółce, więc chciałem sobie tak szybko na nią zerknąć, zobaczyć, co robią, co się tam dzieje, a może się okaże, że spółka idealnie pasuje do mojego portfela. Na pewno jest to ciekawy przypadek do obserwowania, bo będzie można z tego kilka lekcji wyciągnąć. Ja w sumie jak tak sobie szybko analizowałem ją, to mam więcej pytań niż odpowiedzi, więc może Wy mi rozjaśnicie niektóre zagadnienia. Ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestordywidendowy.pl. Od 2022 roku zainwestowałem ponad 260 tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych, przede wszystkim z polskiej i brytyjskiej giełdy. Jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Procent składany nie działa tylko w inwestowaniu dywidendowym. Dzięki temu, że systematycznie będziecie zostawiać łapki w górę pod moimi wideo, będziecie aktywni w sekcji komentarzy, będziecie oglądali wideo do końca, to za kilka miesięcy zobaczycie, jak procent składany działa również w takiej materii jak kanał na YouTube. Więc wchodzimy w tryb aktywności i pracujemy razem nad tym procentem składanym, aby za kilka miesięcy ocenić, jak nam idzie. Patronem kanału jest XTB, polski broker, któremu podoba się, co robię i chętnie to wspiera. Moje pierwsze konto maklerskie właśnie w XTB założyłem. Przede wszystkim na zerowe prowizje do 100 tysięcy euro oraz na szeroki dostęp do różnych rynków, nie tylko do GPW. Więc zdecydowanie mogę ich polecić po kilku latach korzystania z ich usług. Dla zainteresowanych kontem XTB w opisie znajdziecie link afiliacyjny do strony brokera. Dosyć często w komentarzach pod moimi wideo i różnych dyskusjach pojawia się spółka Elektroteam, więc stwierdziłem, że sobie na nią zerknę. Co jest tam takiego ekscytującego, że wzbudzają tyle zainteresowania? No może poza ceną akcji, która na przestrzeni roku się podwoiła. A takie wzrosty na pewno cieszą oko i przyciągają uwagę. Najpierw szybko zerkniemy sobie na ich stronie, jak opisują swoją działalność. Elektroteam SA wykonuje sieci elektroenergetyczne niskich, średnich i najwyższych napięć, instalacje elektryczne silnoprądowe i słaboprądowe, projektuje sieci instalacje elektryczne, integruje systemy bezpieczeństwa, produkuje rozdzielnice elektryczne średniego i niskiego napięcia, świadczy usługi serwisowe w zakresie instalacji elektrycznych. No powiedzmy szczerze, z prądem mają dużo wspólnego. Działalność Elektroteam SA jest podzielona pomiędzy 5 pionów, które wykonuje usługi na rynkach wojskowym, energetycznym, przemysłowym, drogowym i trakcyjnym. Firma od 25 lat zajmuje czołową pozycję wśród polskich firm elektroinstalacyjnych. No dobra, ciekawa branża, na pewno potrzebna, ale jednak ich dochód pochodzi z wykonywania instalacji, a nie ma takiej części jak utrzymywanie ich, z czego mogliby generować powtarzalne przychody. Muszą realizować zlecenia do generowania dochodu. Nie ma tam kumulowania nieruchomości jak w przypadku rejtów, czy kumulowania pakietów zadłużenia jak w przypadku Kruka. Ale to tylko moje preferencje. Łatwiej w takich przypadkach mi patrzeć na biznes nie poprzez aktualną sytuację i cenę akcji, ale poprzez to, że cały czas dokładają kolejne cegiełki do rozwoju. W raporcie znalazłem, że się bardziej określają jako wykonawca robót budowlanych. Oczywiście od strony energetycznej. W sumie z tego co widziałem znajdują się w indeksie WIG Budownictwo, no to ma sens. Politykę dywidendową widzę co jakiś czas aktualizują. Na lata 2023-2025 planują przeznaczyć 50 do 70% zysku netto na wypłatę dywidendy. Fajna stopa wypłaty dywidendy. Pytanie tylko, ile zleceń zrealizują w tym czasie, ile zysku wygenerują. Tak zerknąłem sobie szybko na raport do września, to widzę, na grupę Elektroteam składają się trzy spółki: Elektroteam S.A., Ostoja Data Systems oraz Zeus S.A. I swoje udziały w spółce Zeus S.A. sprzedali w 2024 roku, więc w sumie zostały te dwie spółki pod szyldem Elektroteamu. Elektroteam S.A. oraz Ostoja Data Systems S.A. Tutaj nawet mamy wypisane wszystkie segmenty, w których działają. Ważna również informacja, że działają tylko na terenie Polski. To ma swoje zalety i wady, ale dzisiaj w to nie będziemy wnikać. Jak widzicie, nie wchodzę za bardzo w raporty, tylko go sobie tak szybko scrolluję, szukając kilku informacji, aby coś więcej o spółce się dowiedzieć. To zdecydowanie nie jest dokładna analiza, ale szybkie zaznajomienie się ze spółką i sprawdzenie, czy w ogóle wpasowuje się w moje preferencje. Jeszcze zerknąłem na raport za 2023 rok, ale szukam listu do akcjonariuszy, aby sobie zobaczyć, co tam prezes powiada i jak się zapatruje na kolejne lata. 2023 rok mieli bardzo dobry. Kilka ciekawych projektów i duży wzrost zysków. Na liczby sobie zaraz jeszcze zerkniemy. Widzę, że spółki Zeus się pozbyli, bo po prostu generowała straty i nie widzieli w niej przyszłości, co uważam, że jest dobrym ruchem. I to co najważniejsze, co przyniesie przyszłość. W sumie prezes potwierdził to, co nieraz wspominaliście w komentarzach. Transformacja sektora energetycznego, rozwój OZE i energetyki jądrowej. W sumie z tą energetyką jądrową też jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Wzrost wydatków na obronność, pracę na granicy, modernizacja kolei i środki z KPO. No powiedzmy sobie, wiatr wieje w kierunku spółki i mogą to wykorzystać na swoją korzyść. Przynajmniej najbliższe lata może rzeczywiście być dosyć ciekawie. Jeszcze szybko rzucę okiem na najnowsze wiadomości. Na swojej stronie publikują linki do artykułów na ich temat i widać kilka nagłówków o umowach, które podpisali. 20 milionów tu, 20 milionów tam, ale w sumie za dużo mi to nie mówi. To dużo czy mało? Ale szybko w Google można znaleźć takie informacje. Więc spółka posiada portfel zamówień o wartości prawie 600 milionów złotych do przodu. Nawet chyba w którymś raporcie albo na jakiejś stronie rzuciło mi się w oczy, że ich portfel zleceń przekroczył 600 milionów złotych. Czyli jest dobrze. Z roku na rok im zleceń przybywa. Będzie z czego wypłacać dywidendę. Znalazłem tylko jedną rekomendację. Dom maklerski BDM na cenę 36 zł 70 groszy. Cena to już prawie 50 zł dobiła, więc nie wiem, ile można wiary pokładać w tą rekomendację. Aczkolwiek widzimy tutaj, to jest jednak cena w cudzysłowiu, ile uważają, że jedna akcja spółki jest warta, a nie ile każdy inwestor chciałby za nią zapłacić. Aczkolwiek widzimy tutaj, jaką zmianę przychodów i zysków przewidują. Jeżeli można tak powiedzieć, na kolejne 2 lata i na tej podstawie cenę wyliczyli modelem Discount Cash Flow. Na tym slajdzie mamy to trochę lepiej rozpisane. W sumie dobrze to wygląda. Sprzedaż szacują, że będzie rosnąć, zyski będą rosnąć, to i dywidenda urośnie, czego chcieć więcej. Ten zysk netto wystrzelony jak Filip z Konopi w 2024 roku jest wynikiem sprzedaży spółki Zeus. Aczkolwiek wspominali o 18,5 milionach złotych. Jak to odejmiemy od zysku netto, to i tak całkiem nieźle 2024 rok wygląda. Biorąc pod uwagę większy portfel zleceń, ciekawe czemu zakładają, że mniej zarobią w 2025 roku. Poniżej mamy wyszczególnioną wycenę metodą DCF i zakładają bardzo fajny dalszy rozwój spółki. Co prawda to są dalekie szacunki, więc trzeba brać na to poprawkę. Pytanie tylko, ile dzisiaj za taki rozwój spółki inwestor będzie chciał zapłacić. Tak na marginesie polecam Wam poczytać sobie ze 2-3 analizy na temat swoich spółek, które posiadacie w portfelu. Ja za każdym razem jak taki raport czytam, to zdaję sobie sprawę, jak słabo analizuję spółki. Tutaj wrzuciłem Wam kilka małych wycinków, ale ten cały raport ma 20 stron i pełno wykresów. Genialna sprawa. Zerknijmy sobie może na coś bardziej przyziemnego. Tak wygląda wykres spółki na przestrzeni ostatnich 5 lat. Genialny zwrot, bardzo fajny trend wzrostowy. Ktoś z Was kupował akcje Elektrotimu w 2020 roku po 4 zł? Przyznać się, posiadacie ich akcje do dzisiaj, czy już je sprzedaliście? Zerknijmy sobie jeszcze na liczby na TradingView. Ja z tego portalu korzystam już z przyzwyczajenia. Pewnie na Biznes Radar dokładniejsze dane mielibyśmy. Tak z ciekawości, po tej rekomendacji, o której przed chwilą wspomniałem, jak zerkniemy sobie na szacunki zysku na akcję dla spółki na kolejne lata, to wygląda to podobnie jak w rekomendacji. Zjazd w 2025 roku i wracają do wzrostu. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Będzie trzeba obserwować wyniki spółki w 2025 roku i zobaczymy, na ile warte są takie przewidywania. Jak rzucimy okiem na wyniki finansowe, to widać, że ten poprzedni wykres od 2020 roku nie został wygenerowany przez przypadek. Sprzedaż mocno przyspieszyła, szczególnie w 2022 roku, co się pozytywnie odbiło na zysku netto. Już wiemy, że w 2024 roku ten wystrzał jest spowodowany sprzedażą spółki Zeus. Nawet jak zerkniemy na EBIT, to widać, że ładnie rośnie rok do roku. Elektroteam naprawdę złapał wiatr w żagle przez ostatnie lata. Jak sobie zerkniemy szybko na cały wykres dostępny w Google, to tak naprawdę spółka dopiero odrabia straty po 2007 roku. I to właśnie te ostatnie lata były dla spółki najbardziej owocne. Aczkolwiek to nie ich wina, że inwestorzy ładowali tyle pieniędzy w spółki i powodowali taki wzrost cen akcji. Ciekawe, w jakim stopniu tamte wyceny były pokryte zyskami biznesów, a w jakim stopniu to była spekulacja i hura optymizmu. Zanim przejdziemy do dywidendy, to zerknijmy sobie jeszcze na wskaźniki. Co one nam powiedzą? Jak zerkniemy sobie na ostatnie lata, jak się zmieniał wskaźnik cena do zysku, czyli ile musicie średnio zapłacić w danym roku za 1 zł zysku wygenerowanego przez spółkę, oraz poniżej wskaźnik cena do sprzedaży, to widzimy, że raczej przesuwamy się do tych wyższych granic. Wydaje mi się, że jest to spowodowane dużą ilością informacji i ewentualnych projektów, na których spółka w najbliższych latach może skorzystać. Po prostu inwestorzy zakładają, że opłaca się zapłacić więcej za akcje, bo to się zwróci w kolejnych latach. Aczkolwiek jak widzieliśmy wcześniej, rekomendacje czy szacunki na TradingView to tam stawiają na trochę inny scenariusz, szczególnie w 2025 roku. Jak jeszcze zerkniemy sobie na marżę, to brutto generują coraz więcej. Ciekawe, czy ten trend się utrzyma. Natomiast ich marża netto również rośnie, nawet dobiła do 10% w tym roku. Teraz wiemy, skąd ten duży wzrost zysku netto. Jak do tego dorzucimy sprzedaż Zeusa, no to mamy nasze 40 baniek. Wykonując takie projekty, firma raczej działa w bardzo konkurencyjnej branży i ciężko tutaj wyciskać jakieś duże marże. Jednak jakby utrzymali marżę brutto przy 20%, a netto przy 10%, to naprawdę to byłby niezły model biznesowy do generowania gotówki. Pytanie teraz, czy znaleźli na to sposób, czy to tylko chwilowa odskocznia od normy i w kolejnych latach wszystko będzie po staremu. Jeżeli chodzi o to, jak zarządzają swoim kapitałem, to mamy tutaj ROE i ROIC, które wyglądają bardzo fajnie. 20-30% to są naprawdę dobre liczby. Jeszcze zerknąłem sobie szybko na zadłużenie, które mocno wystrzeliło, ale z tego, co w raportach czytałem, to spółka się również zadłuża w celu realizacji większych projektów albo większej ilości projektów, więc to może być tego powód. Jedyny minus to taki poziom zadłużenia do kapitału posiadali ostatni raz w 2019 roku, który nie był dla nich najlepszy. Ostatnie lata sobie dobrze radzili i to zadłużenie pewnie ze względu na rosnącą ilość projektów rosło, więc albo z niego inaczej i lepiej korzystają, albo z czasem to znowu może być ich taki hamulec bezpieczeństwa. Dobra, dosyć gdybania, zerknijmy sobie na to, co lubimy najbardziej, czyli na dywidendę. Spółka systematycznie wypłacała dywidendę z roku na rok, jednak od 2017 do 2021 roku przerwali tą tradycję i od 2 lat do niej wrócili. W latach 2017, 2018 i 2019 wygenerowali stratę. Ich marże były ujemne w tamtych latach, więc wiemy, dlaczego przestali wypłacać dywidendy. Nie było z czego, ale fajnie, że wrócili do tej tradycji. W 2023 roku wypłacili złoty 50 na akcję, co ich kosztowało niecałe 15 milionów złotych. Natomiast w 2024 roku wypłacili 2,50 na akcję, na co poszło około 25 milionów złotych. Tyle, że stopa wypłaty dywidendy była kolejno na poziomie 68% i 111%. Już wiemy z ich polityki dywidendowej na kolejne lata, że wypłacą około 50-75% zysku netto. Więc przy rekordowym zysku w 2024 roku można spokojnie liczyć na 2,50 zł dywidendy. 50% zysku netto to jakieś 20 milionów, czyli jakieś 2 zł na akcję. 75% to 30 milionów, co daje nam 3 zł na akcję. Oczywiście przy założeniu, że ten dodatkowy zysk 18,5 miliona ze sprzedaży Zeusa zostanie dodany do zysku netto, od którego będą obliczać wysokość dywidendy. I rok 2025 powinien być dobry, ale pytanie, co dalej? W sensie Długoterminowo można liczyć na dywidendę na poziomie złoty 50, może więcej w przyszłości, jak uda się utrzymać marżę, zwiększyć backlog i generować więcej zysku netto. Jak zerkniemy na stopę dywidend podane na stronie Strefa Inwestorów, to minimalna stopa dywidendy, z jaką można było nabyć akcje spółki w 2015 roku, wynosiła 4,8%. Natomiast w 2012 czy 2023 roku można było nabyć akcje spółki ze stopą dywidendy rzędu 10%. Przyjmijmy sobie środkową wartość dywidendy, czyli 2,50 na akcję, co przy dzisiejszej cenie niecałych 50 zł za akcję daje nam niecałe 5% stopy dywidendy, czyli plasuje nas raczej przy tej niższej historycznej stopie dywidendy, z jaką można było nabyć akcje tej spółki. Plus, jak wiemy, bonusa w postaci prawie 20 milionów zysku ze sprzedaży spółki w 2025 roku nie będzie, więc ta wartość w 2026 roku raczej więcej niż 2,50 nie wyniesie, a możliwe, że będzie niższa, jak rekomendacje okażą się trafione. Wtedy stopa dywidendy, z jaką będzie można nabyć akcje, będzie jeszcze niższa. Zakładam, że spółka przez inwestorów jest rozpatrywana jako wzrostowa i raczej patrzy się na ilość projektów i szans, jakie stoją przed nią w przyszłości. Jednak ja patrzę na gotówkę, więc zyski, wolne przepływy pieniężne i dywidendy są dla mnie priorytetem. Więc z mojej perspektywy to może nie być spółka dla mnie, ale ja mam inne oczekiwania, więc się tym za mocno nie sugerujcie. Szczególnie jeżeli inwestujecie w spółkę z profilem wzrostowym albo tak na nią patrzycie. Jednak mimo to bardzo fajny przypadek jest tej spółki. Jest w mocnym trendzie wzrostowym, portfel zamówień rośnie, jakby nabierali wiatru w żagle, ale z drugiej strony rekomendacje są raczej mniej optymistyczne, jak również aktualna stopa dywidendy, z jaką można nabyć akcje spółki, dzisiaj jest raczej bliżej tej dolnej granicy, czyli wyznacza nam drogie akcje. Więc teraz pytanie, czy trend is your friend, czy jednak wszystko ma kiedyś swój koniec? Chętnie będę obserwował, co się dalej będzie działo, bo jak dalej spółka będzie leciała mocno na północ, to będzie tylko znaczyło, że trend to naprawdę dobry wyznacznik na przyszłość i może warto by takiemu zagadnieniu mocniej się przyjrzeć. A wy co sądzicie o spółce? Wiem, że wielu z was posiada ją w portfelu. Jak się zapatrujecie na nią w perspektywie kilku, kilkunastu lat? Traktujecie ją jako przyszłą spółkę dywidendową, czy raczej jako spółkę wzrostową, której akcje za jakiś czas będziecie chcieli sprzedać? A teraz przejdźmy sobie do konkretów, czyli jakie spółki mi wypłaciły dywidendy w poprzednim miesiącu i dlaczego tak mało, albo tak dużo. Jedną z pierwszych i największą dywidendą, jaką otrzymałem w grudniu, była zaliczka na dywidendę wypłacona przez spółkę IMS SA. Już w poprzednich wideo wspominałem Wam, że przechodzą na wypłacanie podwójnej dywidendy, więc jak posiadacie ich akcje, to teraz będziemy prawdopodobnie zbierać zaliczkę na koniec roku oraz główną dywidendę w połowie roku. Tym razem otrzymałem 881 zł i jest to już wartość po podatku. Ta dywidenda w wysokości 16 groszy na akcję stanowi w przypadku mojego portfela około 3,5% wartości moich zakupów, czyli jest to moja osobista stopa dywidendy na tej spółce. Liczę, że główna dywidenda również wyniesie 16 groszy na akcję To by się przełożyło łącznie na 7% stopy dywidendy w przypadku mojego portfela w 2025 roku, co wydaje mi się, że jest dobrym wynikiem. Od 2019 roku spółka systematycznie rok do roku podnosi wartość wypłacanej dywidendy i nie widzę przeszkód, aby w 2025 roku to miało się zmienić. Między innymi dlatego Wam wspominałem, że liczę na główną dywidendę w tej samej wysokości co zaliczka, a to by nam dało 32 grosze dywidendy na akcję, czyli wzrost o ponad 10% rok do roku. Jak szybko sobie rzucimy okiem na wyniki finansowe, to mimo że sprzedaż stoi w miejscu w 2024 roku, to jednak zysk netto w górę oraz wolne przepływy pieniężne również dobrze wyglądają. 32 grosze dywidendy na akcję kosztować ich będzie powyżej 10 milionów złotych. Powiedzmy, niech to będzie 10,5 miliona złotych. To będą musieli, tak jak w poprzednich dwóch latach, naruszyć kapitał zapasowy czy tam pozycję gotówkową. Widzieliśmy jednak wcześniej, że jeżeli chodzi o wolne przepływy pieniężne, to bardzo dobrze to wygląda i na dywidendę i nie braknie. Ideałem by chyba było, jakby mogli podnosić dywidendę o 10% rok do roku, a zysk rósłby szybciej i zeszliby do okolic powiedzmy 60% stopy wypłaty dywidendy. Ale to tylko takie moje myślenie życzeniowe. Z takich ciekawostek o spółce czekam na informacje w najbliższych kwartałach, ponieważ mają być oferowane klientom jakieś nowe usługi reklamowe, co na pewno pozytywnie przełoży się na wyniki finansowe w kolejnym roku. Nie zagłębiałem się w ten temat, jednak liczę, że coś więcej o tym będzie można przeczytać w raporcie rocznym albo dowiemy się czegoś na jakiejś konferencji. I najważniejsze, dalszy rozwój projektu Clouser Music, czyli biblioteki muzycznej dla twórców, który w kolejnych latach powinien stać się taką drugą mocną gałęzią dochodu dla spółki. Jednak dla mnie najważniejsze jest to, że się dalej rozwijają, mają jakiś pomysł na siebie i cały czas działają. Idąc dalej, to kolejne dywidendy nie były już tak hojne jak od IMS SA. W grudniu również Dom Development SA wypłacił mi zaliczkę na poczet dywidendy w wysokości 248 zł. Ja tą spółkę już posiadam w swoim portfelu od 1011 dni. Jedynie co mogę żałować to to, że tak mało ich akcji nabyłem w 2022 roku. No ale cóż, trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Jak widzimy, sumarycznie otrzymałem od spółki 1500 zł w samych dywidendach. Jednak jest to ponad 30% wartości zakupów akcji. Czyli bez uwzględniania wzrostu cen akcji, które prawie podwoiły swoją wartość, to w samych dywidendach zwróciło mi się 30% gotówki, którą na akcje tej spółki wydałem. Całkiem nieźle. Moja osobista stopa dywidendy na tej spółce to jakieś 10% rocznie. Na początku było to chyba trochę mniej, ale spółka z roku na rok podnosi wartość wypłacanej dywidendy, więc i moja osobista stopa dywidendy systematycznie rośnie. A skoro mowa już o historii dywidend, to sobie na nią zerknijmy. Od 2013 roku, kiedy zebrali się już po kryzysie finansowym, spółka systematycznie co roku wypłaca i podnosi wartość wypłacanej dywidendy. Dodatkowo od 2 lat przeszli na podwójną dywidendę, co jest bardzo fajnym dodatkiem. Patrząc na to, że zaliczkę w tym roku wypłacili o 50 groszy wyższą niż rok wcześniej, to nie zdziwię się, jak będą celowali w całkowitą dywidendę w wysokości 13 zł na akcję.
Co będzie oznaczało, że mamy kolejny rok rosnącej dywidendy przed nami. Poprzednia dywidenda w wysokości 12 zł na akcję kosztowała ich trochę ponad 309 milionów złotych. Zobaczymy, czy mają więcej gotówki na wyższą dywidendę. Prawie 500 milionów zysków w 2024 roku oraz na dodatek bardzo duża pozycja gotówkowa. Praktycznie drugie tyle, co zarobili w ciągu roku. Dodatkowy 1 zł na akcję to jest jakieś 25 milionów ekstra na dywidendę. Więc nawet jakby mieli 340 milionów złotych wypłacić w formie dywidendy, to raczej większego problemu z tym nie będzie. W sumie to mogliby się nawet bardziej szarpnąć. Ostatnie 2 lata spółka trzyma okolice 66% stopy wypłaty dywidendy, co jest zaletą i w sumie może niech tak zostanie. Będzie to dodatkowe zabezpieczenie dla dywidendy w gorszych latach, które możliwe, że nadchodzą dla rynku nieruchomości w Polsce. Jak na razie to 2024 rok spółka sprzedała rekordową ilość mieszkań, o 18% więcej niż w poprzednim roku. Jak na razie są nie do zatrzymania. Aż jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w 2025 roku. Prezes się wypowiadał, że widać było w tym roku ochłodzenie na rynku nieruchomości. Jednak dalej bardzo optymistycznie patrzą na 2025 rok, który może być znowu rekordowy. Trzymam za to kciuki. Jeszcze taka moja dygresja dla osób, które po 200 zł chcą kupować akcje spółki. Ja wiem, że trend is your friend, ale przy założeniu, że kupujecie akcje spółki po 200 zł za sztukę i wypłacą dywidendę na poziomie 13 zł, to wasza stopa dywidendy wyniesie 6,5%. Dużo? Mało? Jak spojrzymy na wykres historycznej stopy dywidendy spółki, to 2018 roku to są raczej minimalne wartości, z jakimi możemy nabyć akcje spółki, czyli akcje są drogie. I oczywiście wcześniej można było nabyć akcje z 4% stopą dywidendy albo jeszcze niższą. Jednak jak bardzo zyski spółki mogą jeszcze urosnąć, aby podbić cenę akcji? Na dzień dzisiejszy chyba programów pomocowych nie ma. Już wielu deweloperów narzeka na gorszy rynek i mimo że dom sobie świetnie radzi, bardzo pozytywnie podchodzą do kolejnego roku, to jednak osobiście bym wolał ładować się w ich akcje przy cenie, która daje 10% stopy dywidendy, a nie 6,5%. Po prostu czułbym, że mam ten margines bezpieczeństwa pod sobą. I oczywiście mogą wypłacić wyższą dywidendę, co poprawi ten stosunek na tych danych historycznych. W sumie w trakcie ostatnich spadków cen akcji, cena akcji aż tak nie oberwała, więc chyba inwestorzy są pozytywnie nastawieni do spółki na najbliższe kwartały. Z drugiej strony, aby cena akcji przy tej wartości dywidendy oferowała przynajmniej 9,5% stopy dywidendy, to cena musiałaby spaść poniżej 140 zł za sztukę. Powiedzmy sobie szczerze, jakieś mniejsze tornado musiałoby przez wyniki finansowe spółki przejść, aby do tego doszło. Reszta dywidend, jakie otrzymałem w grudniu, to są dywidendy w obcych walutach, które się uzbierały na przyjemną kwotę, ale jeszcze zerknijmy sobie szybko na moją dywidendę z brytyjskiej spółki Telecom Plus oraz na samą spółkę. W tym przypadku również mówimy o zaliczce na dywidendę w wysokości 81 funtów, czyli około 400 zł. Jak widzimy, po przeliczeniu na złotówki wyszło dokładnie 417 zł. Jest to trochę ponad 2% wartości moich zakupów. Jednak pierwsze akcje tej spółki kupiłem 121 dni temu, więc powiedzmy że jest to świeży narybek. Wspomniałem Wam już 3-4 miesiące temu, że chciałbym nabyć więcej akcji spółki Telecom Plus oraz National Grid i dokładnie budowaniem tych pozycji zająłem się pod koniec zeszłego roku. W listopadzie więcej akcji Telecom Plus kupiłem, co się właśnie złożyło na te grudniowe dywidendy, a w grudniu kupowałem więcej akcji National Grid. Ostatni poniedziałek opowiadałem Wam, jakie dokładnie zakupy robiłem w grudniu, a trochę tego było. Na koniec Wam podrzucę link do tamtego wideo, jak go jeszcze nie widzieliście. W tym roku otrzymam główną dywidendę i zaliczkę na koniec roku. Jak spojrzymy sobie na historię wypłacania dywidend przez tą spółkę, to widzimy, że systematycznie rosną te dywidendy. Czasami wolniej, czasami szybciej, czasami jest przestój, ale kierunek jest jeden. W tym roku spodziewam się minimum 85 pensów dywidendy na akcję, co mi wygeneruje trochę ponad 5% stopy dywidendy. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Zerknijmy sobie jeszcze szybko na wyniki finansowe, to lepiej będziemy mogli oszacować tegoroczną dywidendę. Co prawda sprzedaż tutaj spadła, jednak marża netto im wzrosła z 3,5% na 4%, co się przełożyło na wyższy zysk netto. W zeszłym roku wypłacili 65 milionów w dywidendach, więc bez problemu w tym roku mogą sobie pozwolić na więcej. Jak widzimy, wolne przepływy pieniężne, to wygląda to już lepiej. Zeszły rok był specyficzny. Mieli jakieś odpisy, zmiany stanu zobowiązań czy coś takiego i to im wyciągnęło ponad 200 milionów z firmy. Dlatego tak wolne przepływy pieniężne wyglądały. Jednak w tym roku wszystko wróciło do normy, więc mają czym się dzielić z akcjonariuszami. Z takich ciekawostek, pod koniec roku jeden z dyrektorów za 3,5 miliona funtów kupił więcej akcji Telecom Plus. Z tego, co widziałem, to pisali, że powiększył swoją ilość udziałów, jakie posiada, o 3,5%. Nie będę tego liczył, ale jak władowanie 3,5 miliona funtów zwiększa jego ekspozycję na spółkę o 3,7%, to mało akcji nie posiada. Ogólnie spółka dostarcza media, takie jak gaz, prąd czy internet, to już ponad 1 miliona domostw w UK i celują w najbliższych latach do podwojenia liczby odbiorców, czyli mówimy tutaj o przekroczeniu 2 milionów odbiorców. Zobaczymy, w jakim tempie uda im się ten cel osiągnąć, ale powinno być ciekawie. Na pewno to się pozytywnie przełoży na dywidendy. Jeżeli chodzi o resztę dywidend z grudnia, to w UK jeszcze otrzymałem dywidendę od DCC w wysokości 50 funtów po podatku, około 250 zł. Natomiast z moich singapurskich pozycji otrzymałem 84 singapurskie dolary od The Hourglass, 60 singapurskich dolarów od Mapletree Logistics Trust oraz 20 singapurskich dolarów od Mapletree Industrial Trust. Przeliczając singapurskie dolary na złotówki w stosunku 1 do 3, to wychodzi nam to jakieś 252 zł, 180 zł i 60 zł. Jak sobie zerkniemy na podsumowanie miesiąc do miesiąca, to łącznie w grudniu otrzymałem 2228 zł z dywidend, co w sumie było kolejnym rekordem w moim portfelu. Jeżeli chodzi o ilość spływających dywidend z moich akcji, to naprawdę nie mogę narzekać. Z roku na rok jest coraz lepiej. Jak widać na tym zestawieniu miesiąc do miesiąca, Z całego roku to druga połowa roku jest zdecydowanie lepsza, więc najbliższe miesiące będą pewnie spokojniejsze. Aczkolwiek wstępnie, z tego co widziałem, to w tym roku w styczniu uda mi się podwoić wartość otrzymanych dywidend w stosunku do roku poprzedniego, co byłoby naprawdę dobrym startem. Po pierwsze, większa ilość otrzymanych dywidend zawsze cieszy, a po drugie, to byłby kolejny miesiąc, w którym bym przekroczył ilość 1000 zł z dywidend w jednym miesiącu. A nie ukrywam, że chciałbym, aby tych miesięcy, w których minimum 1000 zł z dywidend otrzymam na konto, było jak najwięcej. Ale już niedługo będziemy wszystko wiedzieli i zdam wam relację z tego. W 2025 roku mam zamiar otrzymać dosyć sporo dywidend, co jest w dużej mierze podyktowane tym, że w 2024 roku dosyć sporo środków przeznaczyłem na zakupy nowych akcji. Jak wiadomo, im więcej akcji, tym więcej dywidend, więc te inwestycje z czasem pozytywnie się odbijają, przynajmniej na tej dywidendowej części mojego portfela. W grudniu dosyć sporo akcji kupiłem na spadkach, które tak naprawdę trwały całą końcówkę zeszłego roku. Sam się praktycznie z gotówki wystrzelałem już w październiku, ale nie powstrzymało mnie to przed kolejnymi większymi zakupami w grudniu. Jakieś 26 tysięcy złotych wydałem na tamte zakupy. W poprzednim wideo dokładnie opowiadam, co kupiłem i w jakiej ilości. Jak jeszcze nie widzieliście tamtego wideo, to zapraszam Was do nadrobienia. Odnośnik zaraz powinien wyświetlić się Wam na ekranie. A Wy macie jakąś wartość dywidend, jaką chcecie otrzymywać co miesiąc? Jak ja na przykład nie możecie się doczekać, kiedy minimum 1000 zł z dywidend będzie Wam co miesiąc wpływało na konto maklerskie? I co sądzicie o spółce Elektroteam? Jak się zapatrujecie na nią w perspektywie kilku lat? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. I jeszcze klasycznie na koniec ruch z waszej strony. Dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw najlepszy komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.